Ja muszę wziąć stąd tylko klucze.
Polski nawiedzony dom. Demoniczna siła atakuje właściciela domu, a ten postanawia z niego uciec.
O, ale masz schody. Do nieba.
Ja muszę stąd wziąć tylko klucze.
Okej.
Eee, wycho- wychodzimy.
Yy, yy, to, dobra, dobra, dobra.
Wychodzimy.
Yy, wychodźmy, wychodźmy szybko. Jezus, co to było? Bomba.
Agnieszka, zaspokój. Tu się dziwne uszkodzenia się życie.
Ja się boję, bomba, wyjdźmy stąd już, proszę cię, co?
Słyszysz? Mówiłem ci, że tu się dzieją dziwne rzeczy.
Yy, co się dzieje? No, idźmy stąd, idźmy stąd.
I, idziemy, idziemy.
Idziemy stąd.
Czekaj, muszę zamknąć dom.
Dobra, dobra, ale...